Zefka Kobyla Góra w swoim pierwszym meczu nowego sezonu zremisowała przed własną publicznością z Astrą Krotoszyn 1-1. Pojedynek obfitował w wiele sytuacji bramkowych, a sędzia często musiał radzić sobie z negatywnymi emocjami zawodników. Gospodarze dość szybko otworzyli wynik spotkania. W 10. minucie do dośrodkowanej piłki dopadł Maksym Góra i umieścił ją w siatce. W dalszych fragmentach podopieczni Grzegorza Sajewicza starali się podwyższyć wynik, ale bezskutecznie. Na placu gry było nerwowo, ale kibice do przerwy nie obejrzeli już więcej bramek. Zefka schodziła do szatni przy wyniku 1-0. Po zmianie stron bramkarze obu drużyn nie narzekali na brak pracy. Dążący do wyrównania zespół z Krotoszyna w końcu dopiął swego i w 80. minucie wyrównał wynik. W wielkim zamieszaniu w polu karnym najlepiej odnalazł się Otar Tedoradze, który pokonał Damiana Grądowego. 5 minut później goście nie byli już w tak dobrych nastrojach, bowiem czerwoną kartką za faul ukarany został Łukasz Konopka. Mimo gry w przewadze Zefce nie udało się ponownie wyjść na prowadzenie. Niedzielne spotkanie zakończyło się remisem 1-1.
Generalnie mieliśmy bardzo dużo sytuacji i tak naprawdę nie wykorzystaliśmy. Szkoda troszeczkę. Bramka, można powiedzieć, z przypadku troszeczkę, tak? I można powiedzieć, że szkoda, że remis. Powinniśmy 3 punkty tutaj zostawić u nas w Kobyłce.
No myślę, że z przebiegu meczu ten remis na pewno szanujemy, bo przegrywaliśmy do przerwy. Później się udało wyrównać, ale ta czerwona kartka i no wiadomo, przegraliśmy po zwycięstwo, ale mecz się ułożył tak, a nie inaczej i szanujemy ten remis.
Na dzień przed startem nowego sezonu Zefka ogłosiła zmiany kadrowe. Z zespołem nie trenują już Dawid Przybył, Kacper Gretkiewicz, Jurij Suchomlin, Sebastian Kucharski, Błażej Ostry i Mateusz Kierzek. Chęć gry w drugiej drużynie zadeklarował z kolei Maciej Kozioł. Kadra została wzbogacona o Mateusza Dębnego i Witolda Porębę z Pogoni Syców oraz Fabiana Markowskiego z Pogoni Oleśnica. W trakcie realizacji jest jeszcze transfer Wadima Storhaka. Warto dodać, że po kontuzji treningi wznowiło dwóch graczy, Dawid Ponitka i Kamil Antosiewicz. Zefka w kolejnym meczu na wyjeździe zmierzy się z drugą drużyną KKS-u Kalisz.